Prace związane z rewitalizacją Śródmieścia trwają nieprzerwanie od kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. W tej chwili wykonawca po wschodniej stronie, czyli tutaj, gdzie jest wejście do budynku, kończy układanie płyt granitowych. Po zachodniej stronie jest już udostępniona droga oraz parkingi. Trwają prace przy pokryciu dachu pawilonu informacji turystycznej. W parku już rozpoczęły się nasadzenia. Natomiast jeżeli chodzi o pierzeję południową, czyli tutaj, gdzie znajduje się księgarnia, prace są już na ukończeniu. W tej chwili wykonawca skupił się na pracach przy skrzyżowaniu z ulicą Kościuszki. Po stronie północnej układane są obrzeża, oporniki i krawężniki. Także w tym momencie nie ma żadnych opóźnień i wszystko wskazuje na to, że prace zakończą się zgodnie z planem, czyli trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego roku, ale oczywiście wszystko będzie uzależnione od tego, jak się będzie układała sytuacja związana z pandemią koronawirusa. Ja przypomnę, że rewitalizacja Śródmieścia miasta Biłgoraj to nie tylko budowa przy Placu Wolności, to także budynek przy Kościuszki dwadzieścia osiem, czyli dawna szkoła muzyczna. Tam już budynek stoi, już został przykryty dachem, także w tej chwili trwają prace wewnątrz i też wszystko wskazuje na to, że zostanie ta praca ukończona w terminie. Przypomnę, że całkowity koszt obu zadań to kwota powyżej dwudziestu jeden milionów złotych, z czego dziesięć milionów to dofinansowanie z Unii Europejskiej, natomiast milion trzysta tysięcy złotych, czyli dziesięć procent wartości projektu, to dotacja z budżetu państwa. Także w dniu dzisiejszym, czyli pierwszego kwietnia, odbyło się przekazanie placu budowy. Firma, y, która wygrała przetarg, czyli firma Budimex, rozpoczęła prace związane z modernizacją budynku Urzędu Miasta. To są y, dwa zadania. Jedno tak zwana termomodernizacja, czyli poprawa efektywności budynku, y, będzie polegała na wymianie okien, wymianie dachu oraz y, modernizacji elewacji. Natomiast drugie zadanie będzie polegało na modernizacji wejść, czyli będą trzy we-, zmodernizowane wejścia do budynku. To po stronie południowej, czyli tutaj, gdzie mamy Urząd Stanu Cywilnego, będzie wyposażone również w windę. Także prace Ich zakończenie przewidziane jest na koniec września dwa tysiące dwudziestego roku, czyli równocześnie z zakończeniem prac związanych z rewitalizacją Placu Wolności. Mam-, mamy nadzieję, że się uda dotrzymać, e, tych terminów i już, e, w październiku będziemy, e, się mogli cieszyć zarówno nowym budynkiem, jak i, e, całym placem, e, wokół.